Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Dzisiaj obiecany temat autorów znanych wierszyków, bajek, kołysanek i piosenek dla dzieci. Spora część autorów tych znanych utworów pochowana jest na Starych Powązkach w Warszawie. Maciej Gąsiorowski, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Odcinek o słynnych utworach dla dzieci rozpoczniemy od Anny Świerczyńskiej. Była ona autorką słynnej piosenki Cztery słonie. Ta poetka, dramatopisarka i prozaiczka była żoną aktora Jana Adamskiego. Publikowała między innymi w Płomyku i Płomyczku. Zmarła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku i została pochowana na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Na Starych Powązkach w Warszawie pochowana jest między innymi Janina Porazińska, ta słynna literatka i autorka różnych wierszy dla dzieci. Była ona prozaiczką, redaktorką i tłumaczką literatury skandynawskiej i szwedzkojęzycznej. Swoją twórczość szczególnie poświęciła literaturze dziecięcej. Jest autorką takich znanych utworów jak Ta Dorotka, Bajka Iskierki, czyli Z popielnika na Wojtusia, Był sobie król czy Szewczyk Dratewka. Na cmentarzu komunalnym w Sopocie została pochowana Irena Suchorzeska, która była pisarką, poetką i autorką utworów dziecięcych, bibliotekarką, psychologiem oraz fotografikiem. Najbardziej znana jest z wierszyka Mam trzy latka. Na cmentarzu parafialnym w Nałęczowie została pochowana poetka i pisarka Ewa Szelburg-Zarembina. Właściwie miała na imię Irena. Ta znana powieściopisarka, dramaturg, eseistka najbardziej znana była z twórczości dla dzieci i młodzieży. Była pierwszym kanclerzem kapituły Orderu Uśmiechu. Jej mężem był Józef Zaremba. Była autorką wielu bajek i piosenek, między innymi Lech Czech i Rus, a Kotki dwa, Za siedmioma górami, Każdy Tomek ma swój domek, czy Idzie niebo ciemną nocą. Na cmentarzu powązkowskim pochowana jest także Hanna Januszewska-Moszyńska, znana poetka. Była ona prozaiczką, tłumaczką i autorką sztuk teatralnych i wielu słuchowisk. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku jej mężem był Józef Moszyński. Jej syn Krzysztof Moszyński był znanym profesorem matematyki na Uniwersytecie Warszawskim.
Januszewska-Moszyńska jest autorką takich utworów jak Ele-mele Dudki, Baśń o wędrującej pyzie, Złota legenda warszawska, o smoku wawelskim i o przepióreczce. Z kolei na Powązkach Wojskowych w Warszawie pochowana jest Barbara Wiktoria Lewandowska, pseudonim Wirta. Spoczywa ona w kwaterze weteranów Powstania Warszawskiego. Była pisarką, wieloletnią redaktorką naczelną czasopisma Miś, który ukazywał się w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem do dwa tysiące dziesięć oraz autorką książek dla dzieci i słuchowisk radiowych. Uczestniczyła w Powstaniu Warszawskim jako sanitariuszka w oddziale Bary Państwowego Korpusu Bezpieczeństwa w plutonie Dorsza. Na Powązkach Wojskowych w Warszawie z kolei pochowana jest pisarka Hanna Ożogowska. Możemy znać ją z takiej książki jak Dziewczyna i chłopak, czyli Heca na czternaście fajerek. Książka doczekała się adaptacji filmowej w osiemdziesiątym drugim roku oraz wersji serialowej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym. Ożogowska debiutowała w trzydziestym drugim roku na łamach tygodnika Płomyk, który ukazywał się w latach tysiąc dziewięćset siedemnaście dziewięćdziesiąt jeden. Po drugiej wojnie światowej została redaktorem naczelnym Płomyczka, który ukazywał się od tysiąc dziewięćset siedemnastego do dwa tysiące trzynastego roku. Swoją najsłynniejszą książkę napisała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Teraz przenieśmy się o sto lat wcześniej. Autorem słynnego wiersza dla dzieci był Stanisław Jachowicz, który pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Ten znany poeta, pedagog, działacz charytatywny i czołowy bajkopisarz Polski napisał słynny wierszyk Pan kotek był chory. Wydawał także czasopismo Dziennik dla dzieci, który ukazywał się od tysiąc osiemset trzydziestego roku. Poślubił on osiemnastoletnią sierotę Salomeę Elżbietę Jabłońską, córkę świętej pamięci kapitana wojsk polskich Jacentego Jabłońskiego i Tekli z Czaplińskich. Niestety dwa lata później żona i jego nowonarodzony syn zmarli. Osiem lat później ożenił się powtórnie ze swoją dawną uczennicą Antoniną Ośmiłowską. Para miała synów Eryka oraz Rudolfa. Oprócz własnych dzieci Jachowicz wychowywał także czwórkę dzieci swojej zmarłej siostry Antoniny. Wyczerpany intensywną pracą Stanisław Jachowicz utracił siły i wzrok. Jego grób na cmentarzu Powązkowskim jest mocno nadszarpnięty zębem czasu. Jerzy Dąbrowski był dziennikarzem, poetą, tekściarzem, satyrykiem, autorem książek dla dzieci. Pisał między innymi teksty piosenek dla małej wówczas Natalii Kukulskiej, słynny Puszek Okruszek czy Co powie tata. Studiował na Wydziale Filozoficzno-Socjologicznym Uniwersytetu Warszawskiego razem z Agnieszką Osiecką. Napisał także teksty piosenek Ktoś między nami, wykonywanej przez Annę Jantar i Zbigniewa Hołdysa, czy Życia mała garść, którą śpiewał Krzysztof Krawczyk. Został pochowany na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. Ludwik Jerzy Kern był znanym poetą oraz dziennikarzem. To on napisał słynną piosenkę Lato, lato, którą możemy usłyszeć między innymi w filmie Szatan z siódmej klasy. Wykonywała ją Halina Kunicka. Ten znany satyryk, tłumacz literatury pięknej, autor tekstów piosenek, spoczywa na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Był on autorem popularnych utworów dla dzieci takich jak Ferdynand Wspaniały czy Proszę Słonia, na podstawie których zrealizowano znane dobranocki. Był kawalerem Orderu Uśmiechu. Jego drugą żoną była aktorka i reżyser oraz wykładowca P W S T w Krakowie Marta Stebnicka. Na Starych Powązkach z kolei pochowany jest także Jan Chęciński, autor słynnego utworu dla dzieci Stokrotka, znanego także jako Gdy strumyk płynie zwolna. Był on także aktorem i reżyserem teatrów warszawskich, profesorem Warszawskiej Szkoły Dramatycznej. Napisał wiele libret do utworów Stanisława Moniuszki, przyczynił się także do wprowadzania na scenę dzieł między innymi Juliusza Słowackiego, Williama Szekspira czy Fryderyka Schillera. Był także autorem licznych tłumaczeń sztuk obcych, między innymi Rigoletta Verdiego. Jego synem był lekarz Czesław Chęciński, zmarły i pochowany w Odessie. Niestety jego grób już nie istnieje. Na cmentarzu Powązkowskim pochowana jest także Wanda Chotomska, znana autorka wierszy i piosenek dla dzieci oraz słynnej Dobranocki. Ta autorka słynnych cykli programów telewizyjnych dla dzieci i młodzieży stworzyła Jacka i Agatkę, czyli jedną z pierwszych polskich dobranocek. Była także autorką wierszy Kundel Bury i Tadek Niejadek. W młodości była sanitariuszką w Powstaniu Warszawskim, a po jego kapitulacji przebywała w obozie przejściowym w Pruszkowie, skąd zbiegła. Jej mężem był Jerzy Steinmetz, z którym miała córkę Ewę, znaną również z działalności dla dzieci, między innymi za sprawą roli ciotki Klotki w programach dziecięcych lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych Tik-Tak, Fasolki i Ciuchcia. Wanda Chotomska po rozwodzie związała się z artystą Eugeniuszem Stecem. Żyli razem aż do jego śmierci w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Wiele dzieci wykonuje także słynną piosenkę Wojskową Przybyli łani pod okienko. Jej autorem jest Feliks Gwiżdż, pochowany na cmentarzu Czerniakowskim w Warszawie. Gwiżdż miał syna Jacka, żołnierza batalionu Zośka, który poległ jedenastego sierpnia w Powstaniu Warszawskim. Jego córka Krystyna z pierwszego małżeństwa ze Stanisławą Pruszyńską była poetką i tworzyła i mieszkała w Zakopanem. Również zmarła w młodym wieku w czterdziestym piątym roku. Drugim synem Feliksa Gwiżdża był Andrzej Gwiżdż, który po wojnie został profesorem prawa i doktorem Warszawskiej Biblioteki Sejmowej. On także był powstańcem warszawskim. Został pochowany na cmentarzu północnym w Warszawie. Rodzice dzieciom czytają także słynną legendę o śpiącym rycerzu, która znajduje się w słynnych legendach tatrzańskich. Jej autorem jest Kazimierz Przerwa-Tetmajer, słynny poeta, nowelista, powieściopisarz, przedstawiciel Młodej Polski. Urodził się on jako syn Adolfa Tetmajera, jego drugiej żony Julii z Grabowskich. Jego bratem przyrodnim był malarz Włodzimierz Tetmajer. Rodzina Przerwy Tetmajera pochowana jest na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Jego bratem ciotecznym był słynny tłumacz i poeta Tadeusz Boy-Żeleński. Kazimierz Przerwa-Tetmajer został pochowany na cmentarzu Pęksowy Brzyzek w Zakopanem. Poeta ma także symboliczną mogiłę na Starych Powązkach w Warszawie. Ze względu na pogarszający się stan zdrowia, utratę wzroku i nasilającą się chorobę umysłową, będącą efektem kiły, Kazimierz Przerwa-Tetmajer musiał wycofać się z życia społecznego i twórczości literackiej. Zmarł na nowotwór przysadki mózgowej. Miał także niedokrwistość i niewydolność krążenia. Ze związku z nieznaną dzisiaj aktorką miał nieślubnego syna Kazimierza Stanisława, do którego przez wiele lat się nie przyznawał. Jego syn popadł w alkoholizm i miał chorobę weneryczną. Popełnił samobójstwo w wieku zaledwie trzydziestu trzech lat. Tetmajer romansował także z góralką Marią Palinder, która pochowana jest na nowym cmentarzu w Zakopanem. To właśnie ona była pierwowzorem Maryny Schrubnego z legendy Tatr. A teraz opowiem wam o autorach słynnych kołysanek. Któż z nas nie zna kołysanki Ach śpi kochanie, którą w oryginale wykonywali Eugeniusz Bodo i Adolf Dymsza. Autorem tekstu był Ludwik Starski, a kompozytorem Henryk Wars. Starski został pochowany na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Właściwie nazywał się Ludwik Kałuszyner. Był scenarzystą, autorem tekstów, piosenek i pisarzem. Jego synem jest słynny scenograf i zdobywca Oscara Alan Starski. Z kolei Henryk Wars wyemigrował do Stanów Zjednoczonych i został pochowany na cmentarzu Hillside Memorial Park w Los Angeles.
Henryk Wars to także kompozytor innej znanej kołysanki Dobranoc oczka zmruż z filmu Włóczęgi z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Śpiewali ją Kazimierz Wajda, który spoczywa na cmentarzu Rakowickim, i Henryk Vogelfanger, który pochowany jest na nowym cmentarzu Chiswick w Londynie. Wajda i Vogelfanger byli słynnymi Szczepcio i Tońko. Z kolei tekst do tej słynnej kołysanki napisał Emanuel Schlechter, pseudonim Olgierd Lech. Był on satyrykiem, kompozytorem, aktorem i scenarzystą, między innymi do filmów takich jak Antek Policmajster, Piętro Wyżej, Włóczęgi czy Jadzia. Losy Emanuela Schlechtera skończyły się tragicznie. Zginął on w zagładzie w czasie drugiej wojny światowej. Śmierć poniosła prawie jego cała rodzina. Schlechter przebywał w utworzonym jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku getcie, potem w obozie koncentracyjnym przy ulicy Janowskiej we Lwowie. Został tam zamordowany wraz z żoną i trójką dzieci. Jego brat Emil Schlechter przeżył drugą wojnę światową, został adwokatem i znawcą prawa starożytnego Bliskiego Wschodu. Zmarł w Paryżu i został pochowany na cmentarzu Montparnasse obok drugiej żony. W czasie drugiej wojny światowej stracił poprzednią żonę oraz dzieci. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. W następnym odcinku pokażę Wam groby znanych Polaków, którzy robili karierę w Hollywood. Usłyszycie także historie o znanych Amerykanach, którzy mają polskie korzenie, albo groby ich przodków pochowane są na terenie dzisiejszej Polski. Byli to między innymi słynny reżyser Sidney Lumet czy słynna piosenkarka i aktorka Olivia Newton-John. Do zobaczenia!